Witajcie w dzisiejszym odcinku trzy niezbędne aplikacje, tak na szybko: TecoTrack, Google Earth i Old Maps. TecoTrack już znacie z moich poprzednich programów, to jest apka do katalogowania znalezisk. Korzystacie po prostu z tej aplikacji, zaznaczacie teren poszukiwań, uruchamiacie tracking, urządzenie śledzi wasze kroki za pomocą G P S z dokładnością do czterech metrów, podejrzewam, i możecie nanosić na to miejsce znaleziska. Po prostu. One są później w zakładce Finds. Widzicie, jaka jest koncentracja tych znalezisk, widzicie, co żeście znaleźli, możecie sobie to opisać i tak dalej. Wszystkich, którzy tam będą opowiadać o policji, jak zwykle, to odsyłam do innych zajęć, niech się naprawdę czymś innym zajmą, bo szkoda czasu na takie gadanie. Przydatna aplikacja katalogująca znaleziska, bardzo fajna rzecz, jak wracamy do starego miejsca, żeby nie chodzić po tym, po tej samej miejscówce, możemy ją używać. Google Earth o tyle jest ciekawą rzeczą, że możecie sobie zaznaczyć obszar. Macie mm, dany obszar i możecie wiedzieć, ile metrów ten obszar zajmuje, jakie to są odległości, czyli można z tego zdjęcia z grubsza sobie policzyć, jaki to jest teren, ile metrów kwadratowych. Znając swoją wydajność, jesteście w stanie po prostu wykorzystać to w ten sposób, że będziecie wiedzieli, stracicie czasu na, na poszukiwanie, wiecie, jaki obszar po prostu w tym momencie wchodzi w grę. To sobie można zapisać. Oczywiście do tego dochodzą jeszcze budynki w trzy D. Można sobie te budynki przewijać. No jest tu parę ciekawych opcji, które na pewno się przydadzą. Myślę, że aplikacja będzie stopniowo rozwijana, także to też jest następna rzecz, która, która na pewno się przyda. Przyjemna apka, no może nie ma takiej skuteczności i e, ustawień, jakie ma na komputerze, ale jest to kwestia czasu, kiedy te ustawienia się może pojawią. E, ja liczę, że będzie możliwość oglądania zdjęć też, jeśli chodzi o, o czas, przesuwania ich w czasie. Ja z tej aplikacji tego nie widzę w tym momencie, ale może to się pojawi. Kolejna rzecz, która jest ciekawa, to są Old Maps, czyli stare mapy. I to jest ciekawa aplikacja. Myślę, że ona też będzie na Androida. Wszystkie te aplikacje powinny być bez problemu na Androida dostępne. Pozwala nam przenieść się do starych map, ale teraz jest fajnie, bo już jak widzicie, mamy naniesioną swoją pozycję. Oczywiście jestem w pomieszczeniu, mapy mogą być różnie skalibrowane, ale proszę bardzo, macie taką zakładkę po lewej stronie, możecie u góry ustawić sobie zakres dat i macie kolejne mapy z danymi rocznikami. Klikacie sobie na daną mapę i jest opis, co to za mapa, w jakiej skali, prawda? Możecie kliknąć z powrotem I jesteście naniesieni na tą mapę, możecie ją przewijać. No i możecie sobie oglądać różne stare mapy, e, miejsca. No naprawdę jest to ciekawa, e, ciekawa sprawa i warto byłoby się tym też zainteresować. To po prostu, no, macie jakieś odniesienie, szukacie starej drogi, widzicie swoje aktualne położenie, macie przybliżoną kalibrację. Naprawdę jest to ciekawe i bardzo pomocne narzędzie w terenie. To są wszystko darmowe aplikacje. Skraca to dużo czasu i ułatwia po prostu opracowywanie jakichś poszukiwań. W tym odcinku to wszystko. Poproszę o subskrypcję, łapkę w górę, jeśli uważacie, że to ma sens i piszcie, co o tym sądzicie pod tym filmem. Do usłyszenia.